Dalej, Won! Przyłożenie! Won, dołóż mu! Dołóż mu, słyszysz?
Dasz radę, Bo!
Dasz radę!
Wiesz, ciężkie jest życie sportowca, no bo Vaughn jest teraz w kwiecie wieku, ale teraz to już z górki. Za to sprawność intelektualna rozwija się z wiekiem.
Hmm, ta sama sprawność, dzięki której przegrałeś w zawodach szachowych z Leflerem? Ciebie nikt się nie czepiał. Co chcesz od Wona?
Josie, żartowałem.
Aha.
Poza tym byłem trochę rozkojarzony.
Trzy, dwa, jeden!
O nie.
Pana syn to w sumie świetny sportowiec. Urodzony przywódca.
Nawet się nie pożegnał?
Nie. Zawiodłem go. Chcę, żebym to wiedział.
Byłeś blisko, a ten drugi był większy.
Tak, wiem. Niepotrzebnie nabrałem tyle masy.
To normalne, a do tego urosłeś.
Teraz jestem w wyższej kategorii. Walczę z większymi od siebie. Muszę zejść niżej.
Będziesz musiał zrzucić parę kilo.
Zamierzasz przejść na dietę?
A jeśli tak, to co? Sport dużo dla mnie znaczy. Myślałem, że zrozumiesz.
Mama wysłała mnie do szkoły z internatem. Myślałam sobie, że to jest miejsce jak każde inne. Uczniowie, nauczyciele, dyrektor, jak w każdej normalnej szkole. Ale nie. Tu dzieją się dziwne rzeczy. Naprawdę dziwne rzeczy. Co tu robi ten facet? Coś tu jest nie tak i ktoś za tym stoi. My się tego dowiemy. W naszej szkole nie dzieje się nic dziwnego.
Dziwne przypadki w Blake Holsey High.
Powernut. Pożywna przekąska zawierająca połowę kalorii zwykłego posiłku. Coś dla mnie. Ha. Znów zacznę wygrywać.
Ciekawe, czy to dobre. Zwiększenie koncentracji. Coś dla mnie. Wariant antyneoortodoksyjny.
Super!
Zszedłeś o kategorię w dół. Jak to?
Mam motywację. Dużo ćwiczyłem.
No, nie.
Poćwiczymy razem?
<laughs> Zrobię ci krzywdę.
I co z tego?
Mm.
A! Jak?
Miałeś szczęście.
A, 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 a. Dla ciebie, tato. A!
Co jest grane?
Dobrze!
Ratus norvegicus?
Nie, szczur jest we wtorki. To genus lumbricus.
Faktycznie, pełzające przysmaki.
Dlaczego mamy jeść to paskudztwo?
To miejsce zajęte?
O, no... A, hmm, nie. Nie.
To straszne. Notatki z chemii i z matmy mi się pomieszały. Tyle się uczę, że nie nadążam ze wszystkim.
Mam jeszcze tyle do zrobienia. Czemu egzamin semestralny musiał się pokryć z wydaniem naszej płyty? Tragedia. Ty nawet nie tknąłeś książki. Planujesz kiedyś zacząć?
Ja wam to mówię. Przewiduję szóstkę. Ze wszystkiego.
Chcecie? Odmieniły moje życie.
Ha, zestaw witamin w plastikowym papierku nie odmieni życia.
Pobiłem Lefflera. siedemnaście rund, jestem mistrzem!
Świetnie, Lukas. Reszta idzie się uczyć. Na razie.
Josie, Marshall i Lucas. Hmm? Jak powiedział wybitny fizyk David Bohm, przeszłość jest obecna w teraźniejszości jako ukryty porządek. Inaczej mówiąc, koniec testu.
Niemożliwe. Lukas skończył w godzinę.
Wą też.
Już sprawdziłem ich testy.
Lukas dostał szóstkę.
Daleko mu do szóstki. Zrobił dużo błędów. Vaughn też.
Vaughn!
Wygrałem pięć walk, tato jest pod wrażeniem. Ha, ha, ha!
Vaughn, Lukas ma kłopoty. Właśnie zawalił egzamin.
Nie miałaś racji, wygrywam dlatego, że schudłem. Dzięki temu.
Aha, cudowny batonik.
Ha! Jeśli wygram, przejdę dalej. Co tam jeśli? Kiedy? Przyjdziesz?
Musisz przestać to jeść.
Jak chcesz, twoja strata, będziesz żałować.
Szachmat.
Ech. Fart, Randall.
To nie będzie długo boleć. Może jeszcze jedna?
A, dobra.
Okej. Ten pokaz szachowej dominacji dedykuję Josie Trent.
Lubisz przegrywać? Przygotuj się na porażkę.
Trzy, dwa, jeden. Co to miało być? Sam nie wiem. Co się stało?
Nic mi nie jest!
E... Vaughn?
Co tu robisz? Nie wiem, co się ze mną dzieje. Tak mi smutno.
Ile tego zjadłeś?
Nie wiem. Muszę je jeść. Dzięki nim wygrywam.
Nie, zabieram je!
Zostaw! To moje!
Vaughn i Lucas je jedzą?
I chyba nic poza tym. Inni też je jedzą.
Kiedy zauważyłaś zmiany?
U Vaughna, odkąd przeszedł na dietę. U Lukasa, kiedy stał się mistrzem. Nie jedzą na stołówce, tylko chodzą do automatu.
Gdzie jest Vaughn?
Ćwiczy. Tylko to teraz robi. I je to. Muszę go jakoś przekonać, że mu to szkodzi.
Według opakowania baton zawiera pożywne składniki. Zobaczmy, czy pod ładnym opakowaniem kryje się prawdziwe jedzenie. Dobrze?
Lukas? Zachowuje się tak jak Vaughn.
Lepiej ich nie rozdrażniać, póki się czegoś nie dowiemy.
Hmm.
A na razie...
Okej. Batonik powinien zawierać dwieście jedenaście kalorii na sto gram.
Ten kalorymetr mierzy wymianę energii cieplnej. Najpierw zmierzymy początkową temperaturę wody, potem podgrzejemy ją, spalając naszą próbkę i zanotujemy zmianę, żeby ustalić wartość odżywczą próbki, czyli kalorie.
Dobrze. Ile ciepła potrzeba, żeby podgrzać wodę o jeden stopień Celsjusza?
Niemożliwe. A jednak batonik zawiera mniej niż jedną kalorię.
Przecież powinniśmy jeść dwa tysiące kalorii dziennie. To tak, jakby Vaughn jadł powietrze.
Właśnie. Ale to niemożliwe.
To, że jadł powietrze?
To, że ten batonik zawiera tak mało kalorii. W tej szkole to oznacza tylko jedno.
Więc Lucas i Vaughn jedzą to, a ich ciała szwankują z braku pożywienia.
Ich ciała i umysły. Nie rozumiem tylko, dlaczego nie jedzą normalnego jedzenia, skoro są głodni.
Chyba wierzą, że to sprawi, że będą silniejsi, mądrzejsi.
Musimy je usunąć ze szkoły.
Chciałam zabrać je Vaughnowi, a mało mnie nie zabił.
Spróbujemy inaczej. Ludzkie ciało jest sprytne. Żąda tego, co potrzebuje.
A więc musimy to wykorzystać. Ale jak?
Ale jak? Dając im lepszą alternatywę, to powinno ich od nich oderwać.
Na stołówce nic takiego nie ma.
Musimy ulepszyć to, co jest. Potrzebna nam pomoc. Znajdź Corinne i Marshalla. A ja porozmawiam z dyrektorką. O rany. Hmm.
I sądzi pan, że to absolutnie konieczne?
Widziała pani Lukasa i Vaughna, a nie wiemy, ilu jeszcze zjadło te batony.
Myślałam, że to, że to stres egzaminacyjny.
Obawiam się, że to skończy się epidemią niedożywienia.
Ta lista zawiera wszystkie grupy piramidy żywienia z paroma dodatkami.
Skąd na to pieniądze?
Odpowiednio podany posiłek w przyjemnym otoczeniu zwiększy szanse na to, że uczniowie przerzucą się na prawdziwe jedzenie. Zwłaszcza tacy jak Vaughn Pearson.
A teraz zawody stanowe.
Szach mat. Mój mózg to wszechświat sam w sobie.
Powiedzieliśmy wszystkim. Nie są głodni.
Muszą być.
Skoro tak, sprowadzimy ich tu inaczej. Przemówimy do ich zmysłu zapachu. Ach, wentylator zaniesie aromat w najdalsze zakątki szkoły. No. Ha. Trzeba dokroić cebuli.
Nie wierzę, że jem soczewicę.
Dobrze, że wróciłeś.
Jesz to?
Nie, już pękam.
A ty?
Co?
Myślałem, że jak będę tak mądry, jak Vaughn jest sprawny, będę miał szansę.
U Josie? Nie możesz się zmienić, żeby cię polubiła, Lucas.
Wiem, nic na to nie poradzę. Po co ja ci to mówię? No dobra. Josie?
Nie wiesz może, gdzie jest Vaughn?
Z tyłu szkoły.
Dzięki.
Cześć. Yy... Przyniosłam ci coś.
Nic nie chcę.
Vaughn, jesteś ambitny, wiem to. Nie musisz niczego udowadniać tacie.
Sam stawiam sobie cele. Ja decyduję, czy jestem dobry i czy staram się z całych sił.
Przekonaj mnie.
Chcę znów cieszyć się sportem.
Podobno spaghetti jest pyszne. I lepiej smakuje na ciepło.
Czemu to zrobiłaś?
Bo mi na tobie zależy.
Dobra.
O nie! A, aha, aha.
Mnie na tobie też. Przyjdziesz... Przyjdziesz jutro na zawody?
Tak, <laughs> chętnie. Czemu nie? Vaughn! Dalej! Dasz radę! A, super rzut! A! Haha, świetnie, Vaughn!
Dzięki. W wyższej kategorii jest trudniej i dieta popsuła całą zabawę, więc postanowiłem przyłożyć się po staremu i opłaciło się. Chyba tak. Czekajcie, okej?
Gratulacje. Skąd ta zmiana?
Ja wygrałem dla siebie, nie dla ciebie.
To moje życiowe motto. Wpadnij do domu, zjemy razem kolację.